Hej, witajcie ponownie, kochani. Witam was w Bullim. Wiecie co? Wcześniej miałem już jedną próbę, jedno podejście do nagrywania i gra mi skraszowała. Tak, dokładnie tak, gra mi skraszowała. Wyskoczył błąd. Program nie odpowiada, proszę zrobić... Włączyć jeszcze raz. Jezu, na tym się tak wolno biega, chodzi. Czekajcie, muszę sobie ściszyć. O, teraz pięknie. I z góry też mówię od razu, że jeżeli coś będzie słychać, to sorry, mam otwarty balkon. <laughs> A i naprawiłem karnisz, naprawiłem. Co prawda tak prowizorycznie, ale...
Yeah, you want to get a C-785, then dismantle it and recouple with a 767 in titanium. Very expensive, but it will make your machine fly. That's what the pros do.
Really? I was gonna get the 976 because I thought it would make me look important amongst my peer group.
A 976? What are you, a girl?
What are you, a pussy?
Oh, here's the kid who won the race.
Hey.
You came for your trophy, huh?
Tak.
Here she is. Beautiful.
Jakbyście nie wiedzieli, to wygrałem wyścig w poprzednim odcinku.
Molded plastic, covered in aluminum wrap, with your name misspelled on it.
Excellent.
Great.
Look at this.
Look at this.
A bunch of guys whose career aspirations are to work in stores.
Fabulous. I love it when people know their place in life.
Bajecznie.
<laughs> Well, your place in life is in my toilet, you trust fund turd.
To tłumaczenie.
Do you even have flushing toilets in your trailer?
Do you even lift?
I couldn't imagine it.
You guys are a bunch of scumbags, aren't you?
What you got? Bring it, come on.
Nice trophy. Here, let me see. Come on, hey, <laughs> give me that back!
Come on, give me that back. Rozumiecie, że za miesiąc
Hey, Jimmy, you want some help handling those losers?
wychodzi GTA 5? Jezu, no jaram się, ale nieważne, idziemy mu wpierdolić.
I'm a well-oiled machine.
Tylko czekajcie, czy ja tutaj coś mam takiego, co by... A, z procy go będziemy bili.
I'm gonna leave
Gdzie to do mnie do domu w ogóle wchodzisz? Wypadź z mojego domu. This is my house, motherfuckers.
I'm gonna break your chain.
Trz, trz, trz.
Get back here, dork. For real, you are so...
Wow!
I'm okay.
Wow!
I'm a well-oiled machine. I'll get you. Oh, yeah.
Dobra. Oh yeah.
Looks like you're a little rusty.
Oh yeah, stary, lekcję mam. Muszę uciekać, oddaj ten puchar.
You're getting up.
Spadaj na dół. <laughs> Jak wyjebał w ogóle jakiego takiego, jak struś w ziemię.
Just run away.
To znaczy oczywiście to jest ściema z tym strusiem.
I just broke up with my chick, and I'm gonna take it all out on your face.
Oddaj ty, kurde. A masz.
You're gonna regret this.
Give up on those dreams and be...
Masz. Give up, dawaj mi puchar. Postawię sobie go na półce w moim domu. Jak można było wygrać w ogóle dom w ringu?
No sweat.
To znaczy, no w takich zawodach, wiecie, bokserskich. Wyścigi rowerowe dostępne są... Dobra, dobra. Idziemy do szkoły, idziemy na lekcję. To jest lekcja chemii bodajże. Ja odejdź stąd, nie mam czasu na twoje gadanie.
Dobra. Mogę być trochę niebieski, bo mam niebieską tapetę. <laughs> A wiecie, po tej stronie mam kamerkę i to wszystko i tutaj mam grę. Dobra. Co to za lekcja? Chemia. Dobra. Myślałem, że znowu mnie będą gonić, bo coś, bo co. Nie podoba ci się, że wystaje mi gazeta, to znaczy koszulka spod tego? Właśnie, mieliście tak, że jak byliście w szkole... <laughs> Haha, niedługo szkoła. Jak byliście w szkole, to pani zawsze wam mówiła: schowaj tą gazetę, co ci tak wystaje? O Boże. Nie? Nie? Naprawdę? U mnie tak kurde mówiła pani. Zawsze było: a proszę pani, to tak specjalnie, nie?
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with chemicals today.
Yeah. No dawaj. D S A.
Keep up the good work.
Myszka? Pierwszy raz chyba myszkę tutaj mamy.
Good job. Keep paying attention.
Pay attention. Damn, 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 damn. Wow!
Attention.
Jeszcze raz! Fuck! Dobra. Focus, keep focus.
Fascinating, isn't it?
Jestem skupiony.
Very good. Carry on.
Jestem skupiony.
Excellent work today, Mr. Hopkins.
Yeah, lubię tańczyć w ogóle potem przy tej muzyczce. Jest taka beka. Dobra, co masz? Co to jest, bo... Halo?
Another job well done.
Come on, hero.
Chyba ten, wiecie co?
I hunger for fish sticks.
Poczekajcie, co to było? Ja chcę tam na górę w takim razie. Ten proszek swędzący.
School sometimes.
No, chyba tak. Co to jest? Weed killer. Co to za profesorek? Biology. Halo!
You, boy, don't just stand there. Come and help.
What do you want, sir? Why did you send for me?
Mózg?
I sent for you? Oh, yes, I did. Look at that plant, boy.
Co to za rosiczka?
Magnificent, isn't it? A Crapula maxima fortissima. A rare and precious Venus flytrap.
Fortissima. No jakbym miał taką zajebiście wielką rosiczkę, to bym też był, kurde, w niebo wzięty.
Unfortunately, there is a boy at this school, Darby Harrington, who was given such a plant from his father. His father is not a nice man. Darby is not a nice boy. They keep that plant to belittle my collection. There are two sides to biology, boy.
Life.
Jestem ciekaw, ile teraz osób ziewnęło.
And
Kto ziewał? Łapka w górę.
do I make myself clear?
Do I make myself clean?
Very clear, sir. You want me to kill Darby Harrington? <laughs> Yeah, I'll get right on that.
Not the boy, boy! The plant, boy! Kill the plant!
Roślinę?
Oh, right.
To co ja mam z tą rośliną zrobić?
Oh my god, did you see Maddie Mason sick in the toilet again?
Oh my god, did you see me?
Then I'm not participating enough in class.
Fight me, Dillweed!
Everyone knows that already.
Dobra. Idziemy na dół.
Lost, pal! I wish these pants were just one size bigger!
Idziemy tutaj. I... Gdzie mamy jechać w ogóle? Do miasta!
Dr.
To pewnie muszę kupić jakieś, kurde, środki roślinobójcze albo jakieś inne proszki, kurde, później wsypać do tej rośliny, albo wsypać do czegoś, co je ta roślina i ta roślina wtedy się otruje i umrze. Rośliny nie umierają. Rośliny usychają.
Can I write him a prescription for 150 milligrams 300?
Tak samo, no wiecie, no bez urazy dla takich osób, co kochają zwierzęta, ale jak dla mnie zwierzęta zdychają, umierają ludzie, no nie? A nieraz ktoś mówi, umarł mi chomik albo coś. Zdechł ci chomik, a nie umarł.
Did you get those designer shoes I showed you?
Nie wiem. Ja tak mam. Sorry.
Don't be shy. Get on in here.
Wow! Po co miałem przyjść zmienić fryzurę?
See you later.
What? Miałem zmienić fryzurę, to był quest, co za beka! Dobra, jedziemy. Szkoda, że nie mogę ukraść samochodu. W końcu to jest szkoła, mam 15 lat! Dobra, czekajcie, gdzie teraz mam jechać? Znowu do szkoły? Po co? Za chwilę będę miał lekcję, bo pierwsza godzina. No, a właśnie, jeszcze miałem taką pewną sprawę poruszyć. Ogólnie mianowicie chodzi mi o miejsce kamerki, widzicie? I ona jest wcale nie jest tak dobrze umiejscowiona. I zawsze jest to potwierdzone naukowo i w ogóle. Ludzie zawsze zwracają pierw uwagę na lewą górną stronę. Tak więc zazwyczaj kamerki i szczególnie takie ważne informacje na stronach internetowych są ustawione po lewej stronie.
Finally, someone with
Po co ja mam tutaj wchodzić w ogóle?
Hello, my fellow elite.
Ale nieważne. I kamerka będzie miała miejsce takie, jakie ma teraz. Nie chce mi się. Halo!
Well, if it isn't the run.
Nie!
You want some of this? You're ugly.
No i co ja teraz zrobię? Przecież ja go teraz ubiję.
You know I'm the champ, right?
Masz ten proszek. Fuck! Zminimalizowałem. Kurde, czyli teraz znowu będzie coś takiego, że nagranie się zepsuło. To znaczy, no nie zepsuło, ale mi się wyłączyło i muszę od nowa. No. Odejdź ode mnie, ziom.
I just joke around a lot.
Dawaj, graba. O! O, o, o.
It's your own fault.
It's your own fault. Co za debil.
Well, I'm going to work at my father's firm this summer. He's making you work? What a bastard.
What a bastard.
Bye.
Zmusił cię do pracy? Co za bydlak.
Now calm down, Dad. Calm down.
I'm afraid I have an appointment. See ya.
Na dół. Do góry, sorry. Zawsze mi się te strzałki jakoś tak mylą.
Now I asked Mother, why can't I access my trust fund yet? I mean, I'm 18.
Która jest, wiecie, która... O, rosiczka znowu.
See you later.
Co to jest? Wow! Jaka spluwa fajna. Ta roślina żyje i ona wydaje dźwięki. Wagary. Czemu nie? No i zgiń! Uschnij!
I'm unleashing prep power on your tuchus.
<gasps> Zamknęli mnie. Czekajcie, a ja mogę ich na przykład tym?
You can push a prep only so far.
My boxing coach prepared me for this.
Nie, no to mu się nic nie dzieje. Zostaw mnie. Trz, trz, trz. To za karę...
Give up.
Wow, co ja tam biłem? To za karę, że mi zabrałeś puchar. To ty mi zabrałeś puchar. Nie! Tylko mnie tym nie...
It's true. Poor people have more because they're more greedy.
A! A! No co tam bijesz, ej, gościu?
I would just die of embarrassment if anyone knew I on set.
Dobra. Dobra. Ten padł. Idziemy stąd. Uciekamy, bo tutaj po prostu śmierdzi roślinami. Otwórz to. Wow! Wow! Co on zrobił z tymi drzwiami? Jebany, widzieliście? Kurde, rozwalił ręką drzwi. Całe rozwal drzwi. Kurde, jeszcze mnie tutaj gonią. Uciekam stąd, nie chcę się z nimi. Fuck bić!
You are so
Ej, no przecież jestem chłopaki z wami! What the fuck?
You'll regret I learned this move from my dad.
Mogę rozwalić te drzwi? Nie, pierw to ich trzeba rozwalić.
I like that Lola girl. Too bad Daddy will never approve.
No, dobra, dawaj. Pokrzywka! Pokrzywka zawsze spoko.
Wonder if Darby will ever.
Jak byłem mniejszy, to zawsze było: ej, zrobić ci pokrzywkę? Zrobić ci pokrzywkę? A on, nie, nie, no weź zostaw, no nie. Nie chcę pokrzywki, bo to boli. O! Wow! Panie! Leżeć. I dawaj go, kop go po mordzie, po mordzie. Dobra. Szybko stąd teraz spierdzielamy. Wicha! Jestem ciekaw, czy ktoś mi tutaj jeszcze wyjdzie, czy nie. A nie, dobra, chill. Dobra, szybko wracamy do doktorka. O, sukces. Czyli to była tamta roślinka. Haha, widzicie. Dobra, to może nam się jeszcze uda na lekcję. Uwaga, jaka lekcja? Uwaga, lekcja. Co to za lekcja? Dlaczego nie jest nic napisane, pokazane? Hello? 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 No dobra, no ale cóż, no idziemy. Tylko że ta lekcja się za chwilę skończy, przecież jest po...
You little worm, you better run to class right now!
Dobra, wbijaj. Czy on mnie to jeszcze będzie...
Hey, you're supposed to be in class now.
Nie! Fuck, na angielski nie, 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 na angielski nie idę. Nie idę, bo po prostu wiem, że teraz będą trudne słowa, bo to wcześniej sobie obczajałem. I nie chcę po prostu iść na tą lekcję. Wolałbym sobie tutaj napisać jakąś listę gdzieś z boku.
What do you think you're doing? You're supposed to be in class.
Albo zrobić coś, albo nie wiem, włączyć jakąś stronę, niż po prostu iść w ciemno na tą.
I go to the big boy.
Wolę iść zrobić wam jeszcze jedną misję, niż kurde męczyć się z tym angielskim.
Give up being
It's terrible that our privacy is invaded often.
No. Rozumiecie mnie. To jest tak samo angielski jak z polskim. Nie, no może nie, ale no. No wiecie, o co chodzi, no. Nie chce mi się. Witam, zejdź z tej deski. Ted's House.
I'm sorry, I'm sorry.
O, to jest Russell.
I'm dumb, I'm dumb, real dumb. Hey, Egg Kid, Egg Kid, help me out, please.
Easy, Russell. Calm down, calm down. Sit.
Sit.
Thank you, thank you. Jeez, that dumb kid's really strong.
Dumb? Hey, be good. Be good.
No, not you, Einstein, not you. So, how did everything work out with those eggs?
Not like I was hoping. Never trust a rich kid.
Too bad, too bad. Was it that jerk Tad?
Mhm.
You know, his parents are at a party at my boss's house right now. If you want a revenge thing, now would be a good time.
To dawaj.
I guess I'll need some more eggs then.
Ah, yes, you got it.
Thanks.
No raczej, uratowałem cię od Russella.
We've got a house call to make.
Come on, Russell. Noga mi zdrętwiała.
Later.
To jest śmieszne, to znaczy no. Jak noga zdrętwieje, to jest taka bezwładna, jeszcze boli. Fuck, ała, ała, co?
You're going back to the poorhouse.
Dobra, naprawiłem. Już odzyskałem czucie w nogach. Ty wjedziesz tym rowerem po tych... O, jak wciskam, to przecież biegam szybciej, dobra. A dlaczego on ma w ogóle rower, kurde, no. Gdzież jest ten dom? Jestem ciekaw, czy będę miał któryś z tych domów później. <laughs> Nie no, żartuję, to nie jest GTA. Yeah, policja z super kołami! No gdzież ten, kurde, dom? Hello, Russell. O, mogę tędy wejść. Yeah. Rzuć jajkiem w każde otwarte okno. O, okej. Sporo tych okien. Mam jajko. Dawaj jajka. A, w ten sposób.
Dear God, it's
Dobra. Russell mi się tam z nim bije, a ja sobie idę wrzucać... O!
you! Get out there and find him.
Karta jakaś. Nie.
No! Others' favorite I know you're out there.
Nie. O fuck.
You won't escape me!
Wow!
Through that.
Wow! Panie, bez takich.
Get away with this.
O, trafiłem.
I see him.
Keep running, it won't
Ja pierdzielę, Russell, no weźmiesz ich, kurde, no przecież ja tutaj ich... Fuck you, man.
Get off me!
Get off me, zaraz dostaniesz w pysk. Dobra. Widzę, że Russell teraz się spisał. Nie chcę tego.
Call my lawyer.
Tylko to.
Oh, yuck. It's all over the couch. I know you're out there.
O, ja. O.
Go out there and find the miscreant.
Ostatnie okna. O, samolot leci u góry.
Really been asking for it. I know you're out there. Who threw that egg?
Halo, to, panie pilocie, dziura w samolocie. Też tak żeście, kurde, gadali. <laughs> Wow!
Can't find him.
Widzieliście, co on mu zrobił? Uciekaj z posesji Teda. Tada. Ted. Nie wiem, dlaczego Ted mówię.
Get beaten again?
Nie.
You better not damage my clothes.
Nie. Tutaj jest gdzieś moja deskorolka.
I thought I was in better shape than this.
Sukces.
You won't escape me!
Dobra, gin.
Jimmy comes through again.
Ło!
Loser.
Ile ich tutaj jest?
I'm not gonna run in the street like some commoner.
Spierdalam stąd. Jajka w domu masz teraz. I co?
Yeah, well, you made my hit list.
I co ty na to?
How you like that?
Dobra. Gdzie jest? Myślałem, że to Russell.
Hey, no trying to get away.
Masz. Uhuhu, coś się swędzi?
I hope the police got my application.
Nie. Boy dorms. Boys dorm. Zapiszmy. Teraz wiem, że zapisuję. Nie, nie ma, że usuwam. I nie, no nie idziemy spać, ale kończymy odcinek. Tak więc dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, żeby było wcześniej.
That's not supposed to.
<laughs> Nie no, żartuję, ale tak naprawdę.
My butt itches.
To tyle.
Mom says I have a real temper. You'll see.
Do zobaczenia w następnych odcinkach, w następnych produkcjach. I tyle. Cześć, pa.